Siema, siemaneczko. Witam was wszystkich na mojej budowie. Tu się przejdziemy po budowie. Tu mamy wełnę. Wełnę. Dobra, przejdziemy się tutaj i wam pokażę, co będę teraz robił. Wszystko mamy posprzątane, elegancko, ładnie, jak na każdej budowie. Porządek musi być. No, nie wierzycie, no to chodźcie. Zaraz wam pokażę, jaki porządek. O, tu ładnie, tutaj nam mi to grzeje dupcie, nie wiadomo, o co chodzi. Tu trochę syfik, nie? No ale dlaczego tu syf? No syf, ponieważ a, tak jak mówię, tu wkładałem wełnę, dlatego się posypało. Posypało się trochę. Ściany też były przycierane. Ściany przycierałem we wszystkich pomieszczeniach, już ściany są przytarte. Mam tylko na tej ścianie takie uszkodzenia, proszę bardzo, na tej ścianie uszkodzenie. No tak to wszystko dobrze jest. So, sobie kupimy finisza i finiszem zaszpachlujemy, nie? Dobra, tak jak widzicie, tu poleciałem dookoła. Filmik jest nagrany. Oczywiście po, po jakimś czasie, po roku czasu chyba. No, w listopadzie zacząłem, tamtego jeszcze owego roku. A tu już mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci zrobiony. Dobra, przejdziemy sobie tutaj do sypialni, jak to wszystko wygląda. W sypialni, proszę bardzo, wszystko tak się prezentuje, czyściutko. Tutaj mamy spiżarnię taką, powiem na, na drobiazgi, nie? Tam wszystko rzucam, co trzeba. To się zrobi. Tutaj jeszcze kibel muszę obsadzić. A poza tym wszystko jest jak, nale-, jak należy się ogarnięte. Tak powinno być, nie? Jeszcze to biało, czyli biało, niebiesko. Taśmę muszę obciąć. To, ten otwór drzwiowy się nie zgadza, ponieważ to trzeba zeskrobać i wtedy zobaczę, ile jest zapasu, ponieważ tak jak widzimy tutaj, ten pustak trochę odstaje. On odstaje i ledwo co robi dziewięćdziesiątkę na drzwi. Tak samo tutaj mamy poprane ściany, tak samo musimy to ogarnąć, nie? A poza tym co tam więcej, no. Co wam tu więcej powiedzieć, co tutaj się dzieje na budowie? No poza tym nic, nie? Wełna leży. Lecimy z tymi rogami. I tyle. Na dzień dzisiejszy to się dzieje na budowie. Poza tym nic tu specjalistyczne specjalnie się więcej nie dzieje. Więc tak, dobra, dzięki za obejrzenie i zapraszam do krótkich materiałów kolejnych filmów. Elo, cześć, trzymajcie się.